Dzień dobry Państwu. Windykator zaczyna dzień bardzo rano, czyli o piątej rano. Szybkie śniadanie. No i windykator musi dbać o kondycję fizyczną, musi mieć dużo siły. Jak ma dużo siły, musi być sprawny. Szarpać się z dłużnikami i nieuczciwymi biznesmenami. Dlatego pan windykator, czyli ja, musi biegać dziennie po pięć kilometrów, żeby być w formie. No i tak mi się przydało. Moja waga to jest sto pięćdziesiąt kilogramów, w bicepsie pięćdziesiąt dwa centymetry. Natomiast dodaję jeszcze bieganie. O, jaka fajna tęcza. Wychodzimy rano. Proszę spójrzcie, jaka ładna tęcza. Jaka ładna tęcza. Fajnie. Bieg jest w lesie. Na razie jest chłód. A za chwilę pięć kilometrów lasem trzeba biec. Potem śniadanie. No i ruszamy na wybrzeże do dłużnika, oszusta, żeby z nim porozmawiać. Trzymajcie się na razie. Biegnę dalej.